Gmina Miasta Radomia wraz z przedstawicielami branży metalowej wzorem poprzedniego roku wzięła udział w imprezie targowo-wystawienniczej Hanover Messe dwa tysiące trzynaście. To kontynuacja wspólnej misji gospodarczej Radomia oraz przedsiębiorców reprezentujących tę gałąź biznesu. Branża precyzyjnej obróbki metalu wpisuje się w markę Radomia Siła w precyzji.
Bardzo dobre doświadczenie dla firm. Cieszę się, że reprezentowaliśmy nie tylko Radom, ale reprezentujemy również Polskę na tych targach. Bardzo duże, bardzo ładne stoisko. Chyba jedyne tak mocno eksponowane w przypadku naszego kraju, więc z jednej strony oczekuję, czy, czy czekamy na to, żeby nasi przedsiębiorcy zdobywali kolejne kontakty biznesowe, ale również dowiadywali się tego, co się dzieje dzisiaj na świecie w branży, bo targi nie służą tylko i wyłącznie pozyskaniu klienta dla swoich towarów, ale również po to, aby zorientować się samemu, co w danym momencie na świecie jest realizowane. Cały świat jest reprezentowany na tych targach, począwszy od Azji, Afryki, obydwu Ameryk.
Po raz pierwszy w minionym roku firmy oraz gmina przygotowały wspólne stoisko na targach w Hanowerze oraz Poznaniu. Pomysł ten przypadł do gustu przedsiębiorcom i w tym roku przedsięwzięcie współfinansowane przez Gminę Miasta Radomia oraz uczestników misji gospodarczej trwało w dniach od ósmego do dwunastego kwietnia. W międzynarodowej imprezie targowo-wystawienniczej Hanover Messe wzięły udział Fabryka Broni Łucznik, G G G, Instytut Technologii Eksploatacji, Państwowy Instytut Badawczy, Radmot P M P, Przedsiębiorstwo Techniczne Bartech oraz Zakład Produkcyjny Prozamet. Gminę Miasta Radomia reprezentowała delegacja na czele z prezydentem Andrzejem Kosztowniakiem.
Myślę, że część naszego biznesu naprawdę nie ma powodów do tego, żeby się wstydziła przed tymi najsilniejszymi koncernami światowymi. Są rzeczy oczywiście słabsze, bo to, to nie, nie ulega wątpliwości, ale choćby w tym roku pierwszy raz Instytut Technologii Eksploatacji był właśnie na targach i za co z jednej strony dziękuję Instytutowi, ale z drugiej strony również się cieszę, że pokazujemy myśl techniczną, technologiczną, tą jedną z najlepszych na świecie, gdzie przychodzą Amerykanie, przychodzą Azjaci, przychodzą Niemcy i, i z bardzo dużym uznaniem odnoszą się zarówno do wyrobów, jak i myśli technicznej.
W ramach tegorocznego przedsięwzięcia radomskie firmy sfinansowały jednodniową wizytę dwudziestoosobowej grupy studentów Uniwersytetu Technologiczno-Humanistycznego oraz Zespołu Szkół Technicznych.
Pokazanie pewnej skali przemysłu albo biznesu, w którym ci ludzie mogą pracować. Są to podobierani ludzie ze szkół technicznych i z uniwersytetu, więc mam nadzieję, że też pokażę pewną perspektywę tym, tym młodym ludziom, ale też będzie formą nagrody za to, co robią na co dzień i, i, i rozwijają się. To, co dla mnie jest istotne, to pokazanie, że szkolnictwo techniczne dzisiaj w Polsce, ale również na całym świecie, bo rozmawialiśmy z przedstawicielami zarówno z Azji, ze Stanów Zjednoczonych, z Europy, wszyscy podkreślają bardzo jednoznacznie, przyszłością w, na świecie, w Polsce kształcenie jest kształcenie techniczne.
Studenci odwiedzili Hanover Messe w ramach niemieckiego programu studenckiego, który pozwolił im zapoznać się z najnowszymi światowymi trendami, między innymi w dziedzinie obróbki metali oraz automatyzacji produkcji.